To będzie chyba hardcore.
No po prostu ekstra. <laughs> 7 marca.
Prawie Dzień Kobiet.
A my tu na plaży na bosaczka.
Cabo Pino. Miejscówka pomiędzy Marbellą a Malagą.
Bellą. Tak.
Chociaż tak bliżej Calahondy, nie?
Tak. Mhm. Ale rewelacja, nawet słuchaj, ktoś pływa w morzu.
Olga łazi na bosaka. Ja niestety nie, bo mam dziurawe skarpetki.
O matko. Tam jest marina po lewej od nas. Ale
Chyba idziemy bardziej do tego mokrego brzegu, bo ja tu zaczynam się zapadać, wiesz? Dzisiaj jako kamerzysta to taki nie jestem zbyt mocny.
mamy dzisiaj taki lajtowy spot reklamowy o Costa del Sol. Dlaczego tu, a nie gdzie indziej?
Czekaj, pokażę, jak to wygląda.
Nie będzie tego szumu słychać morza, nie?
Nie, no trochę może będzie.
No tak, foczki leżą. Foczki pływają.
No tamta jedna już drugą rundę robi.
No,
Od tego
no ja idę normalnie sprawdzę, wiesz?
falochronu do... Ciepła?
Nie wiem.
No to idź głębiej. <laughs> W sensie dalej. <laughs>
Ej, nie taka zła. No może pływać tak, wiesz, to bym nie chciała, ale spoko jest.
No. No, ale ja spróbuję też iść tym mokrym, to się nie będę zapadał.
Także,
Gucio, prawda, też się zapadam.
no tak, widać pięknie.
Mało tego, jeszcze fala mnie dopadnie zaraz i będzie dopiero. To może najpierw o plaży może
Chciałabym przypomnieć, że kiedyś tak zrobiliśmy, będąc w Walencji.
Gdzie w Walencji? W tym.
W Barcelonie?
W Barcelonie.
Nie, to w Barcelonie.
W Barcelonie utopiłem buty, tak.
No.
Już raz tak było. Filmik jest nadal nieobrobiony, ale kiedyś go obrobię. O samej plaży to bym powiedział, na wstępie bym powiedział o samej plaży.
Ale widoki są...
Ty możesz gadać, a ja będę tak sobie szedł tyłem to.
No to...
A dzisiaj tak, za Olgą jest Marina Cabo Pino. I utopię się zaraz.
Tu gdzie widać te budynki duże, po lewej jest takie zabytkowe, nie wiem, jakaś baszta była, może jakaś, nie wiem co to mogło być. Nie chcę wprowadzać w błąd. No i plaża jest bardzo długa,
Bardzo przyjemny ma też piasek. Co prawda może nie żółty, ale miękki.
ale brązowy.
<laughs> Miękki, na pewno przyjemnie się po nim spaceruje. Dzisiaj jest rewelacyjna pogoda, bo generalnie fajnie widać wszystko.
Ty, tam babka z cyckami na wierzchu idzie.
<laughs>
A chyba nie będziemy jej nagrywać, co?
No raczej nie.
Chyba że to chłop i ma takie cycki.
No nie, ale
Myślisz? <laughs> Dobra, mniejsza o większość.
no to zakłopotanie. <laughs> No.
Mniejsza o większość. W każdym razie
Plaża jest normalnie strzeżona, bo są budki dla ratowników. Generalnie chcieliśmy Wam pokazać, żebyście też wiedzieli, gdzie ewentualnie można przyjść poleżeć.
spędzić spokojne popołudnie.
Teraz jest fajnie, bo ilość turystów jeszcze nie jest aż tak duża, jak to jest w lipcu czy w sierpniu. Też sporo osób uprawia sporty, nim biegają tutaj po plaży. Tutaj pan nawet ćwiczy jakieś boksy i inne rzeczy.
Nie, pompki wyciska tylko głową w dół. No już skończył.
A brzeg też jest bardzo długi, więc można sobie tutaj fajny spacer urządzić.
Właśnie idźmy może do tych kamieni, to będzie mi trochę...
No, zawsze można zdjąć buty. Tak, ogólnie tutaj jest bardzo, bardzo przyjemnie.
Czekaj, bo ja nie powiedziałem, co jest tam przy tej baszcie takiej.
Tam są wydmy.
To jest park, wydmy, one są ogrodzone, aczkolwiek można tam wejść, bo są takie kładki, pewnie nawet będzie widać, tam idą ludzie.
No tak, chodzi się po kładkach, ale nie po wydmach.
Tak, chodzi się po kładkach, ale nie po wydmach. Bo zaraz się nasypie piachu. Idziemy na te kamiuszczki.
Muszę powiedzieć, że piasek jest mocno rozgrzany i to czują moje stopy. Więc marzec, a pogoda jest...
W marcu jak w garcu. A co?
Chociaż dzisiaj faktycznie jak jechaliśmy tutaj, bo przemieszczaliśmy się dzisiaj z Estapony rano, to no, było tak, że chłodno było niestety. Musieliśmy założyć, ja bynajmniej musiałam założyć płaszcz, bo troszeczkę tak nas pogoda zdziwiła. A teraz tak naprawdę no, można w stroju kąpielowym nawet być. Jest...
Generalnie to będzie mój pierwszy filmik bez ładu i składu, słuchaj. Macham tą kamerą jak potrzepany.
No to może powiedzmy, że ten filmik nie będzie montowany, ani
Tak, no nie będziemy go cieli. Nie, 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 bo to fajne miejsce, szkoda ciąć.
nie jest to filmik, słuchajcie, przewidywany, taki, który mamy gdzieś tam ułożony.
Można popatrzeć sobie, jak my tu łazimy. Już pokazuję wam nawet, że woda jest czysta, bo widać dno.
Coś mnie zaatakowało.
Prawie jak nasz Bałtyk, tylko tyle, że dno widać, więc nie jest źle.
Dobra.
Chcemy iść tam do tej...
Wiecie co jeszcze?
Chcemy iść tam do tej latarni? Czy... Ale to nie, bo nogi połamiesz.
Nie, wiesz co, tak postawię.
Nie, dobra, nie przeginajmy.
No ogólnie to trzeba powiedzieć, że tutaj na plażach w Costa del Sol jest mega fajne to, że jest bardzo dużo takich beach barów, restauracji, klubów, w których możecie sobie wypić kawę, napić się soku, wody.
Nie przeginajmy z pomysłami.
Też oczywiście można coś zjeść.
Tak naprawdę to dzisiaj je odpalają, bo znaczy się odpalają je na sezon, ale to fakt jest taki, że dzisiaj właśnie piliśmy kawę w jednej i z niej startowaliśmy właśnie.
No
No to ona dzisiaj była odpalona, jeszcze kelnerzy brudni chodzili po malowaniu jakimś.
ale tak się tutaj robi, tak? No, to są rzeczy, które muszą odświeżać na każdy sezon, a sezon się zaczyna dość wcześnie, bo tak naprawdę chyba nie pracują tylko w styczniu i lutym i potem już dalej działają. No ale warunki też robią swoje, bo wiatr, woda, piasek.
Co, idziemy powoli w górę tam do samochodu? Czy
Jeśli pokazaliśmy wszystko, a co mieliśmy coś poopowiadać jeszcze?
wszystkiego to się nie da pokazać? Możemy iść tutaj tą dróżką, o. Przez te wydmy, to pokażemy jeszcze, jak na tych wydmach jest.
No fajnie można.
Generalnie z moich statystyk wynika, że na jednego człowieka, właściwie na dwie osoby na tej plaży przypada jeden pies.
Tak.
Bo dużo tu łażą z psami.
Nasza żabucha też już niedługo tu będzie.
Będzie żaba tutaj, będzie.
Razem z całą ferajną swoją rodzeństwa.
No już powoli dochodzimy do...
Tak gorący, że po prostu powiem ci, że parzy w nogi, wiesz?
Dla mnie to jest w ogóle za gorąco.
Naprawdę.
Teraz się będzie ze mnie lało.
Wiecie co, ja nie wiem, co tu się dzieje w lato. O, chyba jednak trzeba będzie...
Ja to w lato będę w domu na basenie leżał i będę miał w nosie to. Co?
Trzeba takie buty specjalne, wiesz? Bo po prostu nie da rady.
No i spokój. Ja to ci powiedziałem, ja tu w lato nie będę łaził. Basen i lodówka. Taki jest mój plan na wakacje.
O Boże, jak gorąco.
Dobra. Wybieramy się wyżej. A skąd się tego piachu tu nabrało?
No tak. No, pewnie wiaterek go przywiózł.
A ja miałem nadzieję, że już będę tylko po deskach szedł.
Śmiesznie jest. No, ale tu już jest nieźle.
Ale hardkorowo, powiem ci, jak się idzie bez butów.
O, tak to wygląda właśnie. Tam się nie wchodzi za barierki. Za to tu można sobie spacerować do woli. Co jeszcze masz dla naszych obserwowaczy TV?
<laughs> Co ja mam? Zapraszam, żeby przyjechali na Costa del Sol.
Właśnie. Większość rzeczy pokazaliśmy już dzisiaj. Tak jak mówiliśmy, filmik nie będzie montowany, więc
Przyjedźcie, zobaczcie sami. Właśnie wybierajcie może marzec, kwiecień do wyjazdu, bo jest chyba nie aż tak tłoczno, ale też jest mega sympatycznie. Większość restauracji jest otwarta. Tłumów aż takich nie ma, żeby czekać po godzinie w kolejce.
czekaj,
Co jeszcze?
pokażę ten wynalazek. O, i tu dookoła jest taka ścieżka właśnie.
A może zróbmy tak, że jeśli ktoś by chciał przyjechać i chciałby z nami pojeździć i pozwiedzać, to dajcie nam znać, piszcie, a my Wam zorganizujemy tour po Costa del Sol.
No nie tylko.
A, że jesteśmy też czasem dziwni,
Jeszcze można tam wyżej w te góry, co byliśmy. Filmik z gór jeszcze się nie zrobił nawet. Oj matko.
to pojedziemy. Właśnie chciałam to dodać, że pojedziemy w takie miejsca, gdzie niekoniecznie turyści dojeżdżają. Chociażby do tej restauracji, co byliśmy w górach.
Idziemy tu kawałek jeszcze zobaczyć? No tam ja nie byłem tam.
To może proponuję, ty przeleć, a ja sobie ogarnę moje buty, wiesz, bo <laughs> trochę kiepsko jest iść.
Co? No to idę, pokażę kawałek jeszcze, jak to wygląda. <clears throat> No. Tam dalej jeszcze ta ścieżka leci też. Nad plażą.
No dobra, to co? Generalnie się żegnamy, tak?
Tak.
Polecamy nasze filmiki, produkcje i inne rzeczy, tak?
Czy ty mi teraz pokazujesz, jak ja zakładam skarpetki?
Nie, nie zakładasz jeszcze. Już zakładasz? Nie. Tak?
Tak, dziękujemy za postawione kawy. Zapraszamy Was do subskrybowania i tak jak Wam mówiłam, jak macie ochotę wpaść i popodróżować z nami, tutaj poznać Costa del Sol,
A może ktoś z Was jest na Costa del Sol i chce pokazać, że jest tu, żyje, mieszka i pochwalić się tym.
spotkać,
No to zapraszamy do kontaktu.
no to chętnie, chętnie się spotkamy.
No, dobra, trzymajcie się, miłego dnia, hej.
Dzięki, pa!